Świetny mecz w waszym wykonaniu, mecz na styku, gol za gol. Były duże emocje. Jak ocenisz to spotkanie?
Mecz był świetny, walczyliśmy do końca, bardzo ciężki był, na początku było 1-0, utrzymywaliśmy, to chcieliśmy taki wynik zatrzymać, szli nam na 1-1, 2-1 i się zaczęło. I się zaczęło, ale bramka za bramką, świetny mecz, dużo się wypociliśmy, ale był cenna i cenna wygrana i cenne drugie miejsce.
Czy to właśnie, że mieliście przed oczami to wicemistrzostwo jako cel, spowodowało tą walkę większą niż w poprzednich spotkaniach?
Tak, no na początku jak zaczynaliśmy, to podchodziliśmy do tego tak sceptycznie. Podchodziliśmy delikatnie, żeby pograć, ale z meczu na mecz, z punktu na punkt, z tabeli do tabele do góry, coraz lepsze to robiło się i walczyliśmy i to nas pięło do góry.
Jak z perspektywy czasu oceniasz ten sezon, jak wam się podobało, jak się zgraliście jako drużyna, jako debiutant i jak ocenisz organizację naszej ligi?
Świetne, świetne, świetnie ludzie rozmawiają, świetnie gramy, świetnie się skumaliśmy z innymi osobami. Liga Sportowa Firm też super to organizowała. Dyskutujemy o firmie, o tym wszystkim, jest super atmosfera i oby tak dalej.
Planujecie uczestniczyć w kolejnej edycji?
Tak, myślę, że tak. To jest kwestia jeszcze do obgadania w naszej firmie, ale myślę, że nie będzie z tym problemu i zagramy.
Jakie nastawienie na galę? Przyjdziecie licznie świętować to wicemistrzostwo?
Pewnie, że przyjdziemy na galę, wszyscy przyjdziemy i tylko liczymy na tą galę, każdy już nie może się doczekać. Tak będzie, myślę.
Dzięki. Gratulacje.
UPM! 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 Dzięki.